Jeśli cofniemy się o kilka lat i spróbujemy sprzedać WhatsApp, powie nam, że nie mam czasu na bzdury. Dziś korzysta z niego dwa miliardy ludzi. Przedstawiamy Państwu naszą platformę. Nie popełniaj tego samego błędu mówiąc, nie mam czasu na bzdury. Tylko cztery przyciski operacyjne w czterdziestu językach i dwustu krajach. Katalog zawierający osiemset sektorów, a w każdym z nich tabela z czternastoma narzędziami biznesowymi. World Transport Center, gdzie setki przewoźników wycenią swoje przesyłki. osiemset centrów skupu D L A sektora przemysłowego i osiem D L A sektora logistyki samochodów ciężarowych, oleju napędowego, opon i T P P. Skrzynka pocztowa światowych możliwości biznesowych. Ich potrzeby to zakup surowców po najlepszej cenie, rozbudowa światowej sieci handlowej, transport zakupów i sprzedaży po najlepszej cenie. Mamy piętnaście rozwiązań. Wyobrażasz sobie mieć wszystkie światowe informacje o interesującym Cię produkcie w jednej tabeli? Zmniejszyć wydatki na logistykę dzięki lepszym bezpośrednim ofertom od przewoźników lądowych, morskich i lotniczych? Dodaj swoje zakupy w centrum zakupów i obniż koszty zakupów grupowych. Zlikwiduj swój magazyn produkcyjny. Agenci kontaktowi, nabywcy i hurtownicy na całym świecie. Dowiedz się, kto jest zainteresowany kupnem Twojego produktu na całym świecie. Uruchamiaj i otrzymuj możliwości biznesowe na całym świecie. Sprzedaj używane maszyny lub kup nowe. Sprzedaj lub kup swoją firmę globalnie. Znalezienie się w katalogu w dwustu krajach i czterdziestu językach. Teraz jest to możliwe na naszej platformie est cargo kropka com kropka dziś. Wszystko jest zarządzane jednym kliknięciem klipu. Wyjaśniamy to. Jak to zrobić? Kliknij katalog Więcej biznes. Mamy osiemset sektorów. Wybierz jeden. Piwnica na wino. Reklamuj swoją winiarnię. Od tego momentu i z każdego zakątka świata, szukając piwnicy z winami, winnice będą wychodzić z krajów, w których ich będzie kosztować. Dane z winnicy, poczty e-mail i sieci. Będziesz mógł skonsultować, kim są hurtownicy, detaliści na całym świecie.
Skontaktuj się z agentami handlowymi, dystrybutorami i kupcami. Składaj oferty wina lub likwiduj zapasy. Proponuj lub otrzymuj możliwości biznesowe. I zostań zwycięskim oferentem sprzedaży centrum zakupów. Sprzedaj używane maszyny lub kup nowe. Zgłoś chęć kupna lub sprzedaży firmy. Dla Twojej wygody usługa alarmowa będzie Cię na bieżąco informować. Bycie częścią centrum zakupów jest bezpłatne na platformie. Możliwości biznesowe: wprowadź ładunki do samochodów dostawczych. Zgłoś puste samochody dostawcze. Inne usługi są płatne. Firmy za reklamę za jeden euro dziennie. Hurtownicy, detaliści i Tpeton ogłaszają pół euro dziennie. Doradzamy, działamy w logistyce i alarmach za pół euro dziennie. Nie jesteśmy pośrednikami. Masz bezpośredni kontakt z reklamodawcami. Projekcja platformy jest ogólnoświatowa. Dzięki korzyściom z pierwszej operacji zamortyzujesz swój abonament. Weźmy prawdziwy przypadek. Spośród ośmiuset sektorów wybierzmy winnicę. Juan jest winiarzem. Zdecydowałeś się zareklamować swoją winiarnię na platformie, w obserwacjach. Taryf konsultowane, czy są jakieś dotacje od twojego rządu lub stowarzyszenia. Pan Hoffman z Niemiec szuka winnic. Wszedł na platformę w języku niemieckim, znalazł winnicę Juana i skontaktował się bezpośrednio. Juan w kartotece swojej winnicy podał pocztę, telefon, nazwisko osoby mówiącej po niemiecku. Pan Hoffman wie, z kim się kontaktować. Pan Hoffman musi przewieźć wino i kontaktuje się ze swoim zwykłym przewoźnikiem, który pobiera od niego dwa zero euro. Pan Hoffman zgadza się na transport torby w katalogu Logistyki Plus i uzyskuje cenę jeden zero euro. Jak uzyskałeś tę zniżkę? Bardzo łatwe. Zgłosił ładunek. Podało go pięciu przewoźników. Juan umieszcza zapas czterystu zerowych litrów wina. Pięciu globalnych nabywców wina, u których włączył się alarm, kupuje od niego dwieście zerowych litrów. Pozostałe dwieście zero litrów będzie butelkowane i trzeba będzie kupić butelki. Z tego powodu dołącza do centrum skupu zgrupowanego z innymi winnicami. Zapowiada też, że kupuje butelki wina, uruchamiając dzwonki alarmowe D L A producentów.
W biurze Juana jest dużo pracy. Kontaktują się z kupującymi i sprzedającymi. Juan chce kupić nowe maszyny i sprzedać stare. I robi to, kupując maszyny i sprzedając maszyny. Juan szuka partnerów do swojej winnicy. Ponadto chcesz współpracować z puszką oleju. Aby to zrobić, wykorzystuje możliwości biznesowe. Sprzedaż i zakup firmy, alarmując zainteresowanych. Juan chce skontaktować się z nabywcami wina i oliwy i aktywuje alarmy, aby otrzymywać powiadomienia, gdy nabywca wina lub oliwy wyśle reklamę. Ponadto stwarza możliwości biznesowe na całym świecie w zakresie współpracy z dystrybutorami. Żona Juana jest Norweżką i chciałaby sprzedawać swoje wina w swoim kraju. I wynajmuje swoje reklamy, gdy platforma jest dostępna w języku norweskim. Na koniec Juan sporządza listę hurtowników i dystrybutorów wina i oliwy z oliwek w dwustu krajach i zaprasza ich na inaugurację swojej nowej firmy. Juan Wina i Oliwa. Mamy nadzieję, że pomogliśmy Ci tym filmem. Życzymy sukcesów w międzynarodowym biznesie. Bardzo dziękuję.